Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W ten błotnisty, deszczowy, chlapowaty dzień Was witam. Mam nadzieję, że u Was pogoda jest chociaż trochę lepsza albo o niebo lepsza, a jeżeli nie, no to chociaż tyle, że nie wiem, na przykład nie uwaliliście się błotem, tak jak ja dzisiaj, ledwo wychodząc z domu. Ale sytuacja jest opanowana, więc możemy sobie na spokojnie nagrywać odcinek i dzisiaj będzie o odpoczynku. Czy ktoś z Was zastanawiał się kiedyś nad tym, jaki jest czas odpoczynku w stosunku do czasu pracy? Ile czasu ludzie poświęcają na taki faktyczny odpoczynek, odpoczynek, a ile czasu poświęcają na pracę? I mam tutaj na myśli, mówiąc odpoczynek, odpoczynek, mam tutaj na myśli odpoczynek nie taki, że odpoczywamy, a mamy albo poczucie winy, albo z tyłu głowy pracę zarobkową, albo pracę związaną z czymś, co trzeba wykonać w domu, jakieś sprzątanie. Tylko mam tutaj na myśli, że idziemy na spacer, oglądamy film, serial, czytamy książkę, medytujemy, wykonujemy czynności, które faktycznie dają nam relaks, a nie myślimy o tym, co moglibyśmy zrobić pożytecznego. I to jest odpoczynek, odpoczynek. No i ile czasu ludzie poświęcają na faktyczny odpoczynek, odpoczynek, a ile czasu poświęcają na pracę związaną, czy to taką zarobkową, czy związaną z jakimiś pracami typu sprzątanie, zajmowanie się dziećmi. Wydaje mi się, że nie jest to stosunek jeden do jeden. Wydaje mi się, że raczej dużo wyżej jest postawiona praca, a dużo niżej odpoczynek. I ludzie często nie zdają sobie sprawy z tego, że odpoczynek jest no praktycznie tak ważny jak praca. Wiadomo, że czasami są osoby, które nie mają możliwości tyle odpoczywania, ile potrzebują, bo sytuacja życiowa zmusza ich do tego, żeby brać trzy etaty chociażby, żeby utrzymać dom, rodzinę. Różne sytuacje krążą po ludziach i, i różnie życie się układa, ale nawet jeżeli ktoś ma możliwość tego, żeby odpoczywać, to tego nie robi. Bardzo często się z tym spotykam, bardzo często takie rzeczy widzę, że ludzie się zacharowują. I jest to kwestia też tego, co mamy w społeczeństwie, jakie mamy czasy. Żeby się dorobić, to trzeba robić, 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 żeby czegokolwiek się dorobić. Ale też ludzie są tak nauczeni po prostu. Nawet jeżeli mają możliwość, żeby odpoczywać, to tak są zaprogramowani, nazwijmy to, żeby cały czas pracować na pełnych obrotach. Jest to i spowodowane tym, że jest pogoń za pieniądzem mocna, taki trochę wyścig szczurów, żeby mieć więcej i więcej i ludzie jak już dostaną trochę, na coś sobie zarobią, to później ciężko im jest się powstrzymać, bo wiedzą, że mogą mieć jeszcze więcej, a ludzie bardzo lubią rzeczy materialne. Z tym się łączy też konsumpcjonizm, potrzeba i, i chęć kupowania i, i lepszy humor po tym kupowaniu. No i jak już tak jesteśmy zaprogramowani jak roboty, że ciągle pracujemy i pracujemy i chcemy się dorobić, żeby mieć i mieć, to nie skupiamy się na tym odpoczynku. Wydaje nam się też, że jesteśmy chyba niezniszczalni. Tak, tak mi się wydaje, że, że nam się tak wydaje, że jesteśmy często tak pewni tego, że a co tam, tutaj sobie wypiję kawkę, ja nie potrzebuję snu. Cztery godziny snu i kawka to prawie jak osiem godzin snu, nie? Totalnie nie. Totalnie nie. No i jak już jesteśmy tak zaprogramowani jak roboty, skupiamy się na tym pracowaniu, na dobrobycie, na tym, żeby polepszyć życie naszych dzieci i swoje i tak dalej, to ciężko nam jest z tego zrezygnować. Raczej jak dostajemy palec, to potem chcemy dostawać całą rękę. I to się tak toczy w nieskończoność. Żyjemy też w takim społeczeństwie tak naprawdę i w takich czasach, gdzie jest to powszechne i ludzie po prostu zapierdalają, często do usranej śmierci, jeżeli mogę to tak brzydko nazwać. Też dużo ludzi zatraca się w tym, żeby mieć lepiej niż sąsiad, lepiej niż kolega, koleżanka, matka, siostra i tak dalej. Ludzie często skupiają się bardziej na pieniądzach niż chociażby relacjach międzyludzkich, ale o tym to już kiedy indziej sobie opowiemy. Nie będę tutaj w- wykraczać poza wątek, o którym jest mowa, czyli o odpoczynku. I jak ludzie są tak zaprogramowani jak roboty, żeby zapierdalać, no to ciężko jest im myśleć o odpoczynku. A nawet jeżeli myślą o odpoczynku, to często odkładają go na bok, bo ważniejszy niż odpoczynek jest dla nich jakaś nowa torebka, nowe buty, coś kupione do mieszkania, jakakolwiek po prostu rzecz, na którą sobie mogą zarobić w trakcie, kiedy nie odpoczywają, tylko biorą kolejne nadgodziny. I o ile na taką krótką metę nie jest to jakieś mocno niebezpieczne, tak mi się wydaje, nie wiem, nie jestem lekarzem, ale tak mi się wydaje, to na dłuższą metę, im osoba jest starsza, tym ma większe trudności z tym, żeby pracować długo albo pracować w nocy i jeszcze bardziej jest jej potrzebny ten odpoczynek. A w sumie jak się tak człowiek zastanowi, to nigdzie nas tego nie uczą. W szkole nas nie uczą, żebyśmy odpoczywali, tylko uczą nas właśnie tego zapierdalania. Uczą nas tego, że musimy się cały czas uczyć z dnia na dzień, ze sprawdzianu na sprawdzian, ciągle robić zadania domowe. Jest tego więcej i więcej. I później na studiach tak samo uczą nas też zapieprzania, a nie tego, żeby człowiek sobie mógł odpocząć. A wydaje mi się, że i praca, i odpoczynek jest tak samo ważny. Wiadomo, że nie można przekładać odpoczynku nad pracę, ale też nie można przekładać pracy nad odpoczynek. To musi jakoś balansować. I musimy pracować, żeby mieć pieniądze na to, żeby żyć, ale też musimy odpoczywać na to, żeby mieć siłę, żeby pracować. I kiedy mamy jakieś choroby chociażby, no to bierzemy sobie wolne z pracy, żeby móc się wyleczyć, żeby później pracować bardziej efektywnie, efektownie i żeby to miało ręce i nogi i miało sens. Ale też nie zawsze, bo znam osoby, które są chore i mimo tego, że są chore, to chodzą do pracy. I to też nie zawsze jest związane z tym, że ktoś chce chodzić do pracy będąc chorym, bo raczej wydaje mi się, że nikt wtedy nie marzy o tym, żeby sobie pójść do pracy i, i pracować. Ale często jest to związane z polityką firmy, gdzie firma odbiera jakieś dodatkowe pieniądze za to, że ktoś weźmie sobie L cztery. A że na przykład pracownik nie może sobie pozwolić na to, żeby te pieniądze mu odebrali, które by mu odebrali, jakby był na L cztery, no to idzie chory do pracy. Więc to nie do końca jest tak, że ludzie sobie rezygnują z odpoczynku na zasadzie, że chcą, tylko czasami są zmuszeni do tego, żeby rezygnować z odpoczynku i nawet w trakcie choroby muszą iść do pracy. Co dla mnie jest w ogóle bez komentarza.
Więc mamy tutaj ludzi, którzy są świadomi tego, że trzeba odpoczywać i faktycznie odpoczywają. Mamy ludzi, którzy są świadomi, a nie odpoczywają, bo nie mają możliwości. Mamy ludzi, którzy są świadomi, ale nie odpoczywają, bo nie, bo dostali palec i chcą całą rękę. Ale mamy też ludzi, którzy nie myślą o odpoczynku, bo po prostu to nie jest w ogóle w ich zasięgu, oni myślą tylko o pracy. Ile ludzi, tyle przypadków. Ale brak odpoczynku naprawdę wiąże się z wieloma chorobami, wiąże się z wieloma problemami później, na dalszym etapie. Wiadomo, że to nie wyjdzie od razu i możemy sobie myśleć, że jesteśmy superbohaterami, supermenami i jesteśmy w stanie zrobić wszystko, wypić dwie kawy, trzy energole i trzy dni pracować bez przerwy. No wiadomo, że nie, bez przesady, ale wiecie, co mam na myśli. Hiperbolizuję tutaj, dlatego że niektórym naprawdę wydaje się, że są niezniszczalni, a trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy tylko ludźmi i faktycznie potrzebujemy odpoczynku. Gdybyśmy go nie potrzebowali, to nie byłoby czegoś takiego jak sen. Nie byłoby badań na temat tego, ile człowiek musi spać, żeby wstać wyspany i żeby móc dalej funkcjonować. Nie byłoby halucynacji związanych z brakiem snu. Jest tyle badań na temat tego, jak, jaki zły wpływ i tyle książek na temat tego, jaki zły wpływ, no dobra, nie wiem, czy jest tak dużo książek, ale ja mam jedną. I tam jest napisane, że bardzo duży wpływ zły ma brak snu na człowieka, że zaczynają się halucynacje, jakieś jazdy na bani i, i to nie jest dobre dla człowieka. Po coś ten sen został wymyślony. Po coś odpoczynek został wymyślony. To nie jest tak, że my musimy całe życie spędzić na tym, żeby cały czas zapierdalać i pracować i, i tak naprawdę co nam po tym, że zarobimy pieniądze na jakieś produkty, ciuchy, rzeczy do domu, cokolwiek, jakieś rzeczy materialne, co nam z tego, że zarobimy na to pieniądze, kiedy w momencie, gdy my zarabiamy na to pieniądze, bierzemy kolejne nadgodziny, to omija nas tak wiele rzeczy, omija nas ta droga. Mamy jakieś takie klapki na oczach, jak konie, które idą i ich właściciele nie chcą, żeby coś ich rozpraszało na drodze, mają obrany tylko cel, to my jak takie konie właśnie z tymi klapkami na oczach idziemy tylko do tego celu. I ostatnio sobie zdałam sprawę, jak tak właśnie rozmyślałam na temat odpoczynku, pracy, zarabiania pieniędzy, czy cieszenia się z życia, czy jakiegoś takiego właśnie celu, marzenia, nie wiem, kupna domu, kupna mieszkania, wiecie, jakichś takich marzeń, to zdałam sobie sprawę, że faktycznie przysłowie, znaczy nie wiem, czy to jest przysłowie, ale to jak się mówi, że nie, nie cel się liczy, tylko droga, to faktycznie zaczęło mieć dla mnie sens. Bo zdałam sobie sprawę, że tak bardzo skupiam się na marzeniu, którym jest kupno domu, że nie patrzę w ogóle na to, co dzieje się teraz w moim życiu. Tak jakby mi to życie przelatywało po prostu między palcami. Miesiące lecą, lata lecą i ja jestem skupiona na celu, no wiadomo, na który trzeba sobie zarobić i tak dalej, że to nie jest tak o hop siup, jak się nie jest bogatym, no to nie jest tak hop siup kupić sobie dom.
I tak jestem skupiona na tym, żeby to mi się udało, żeby to marzenie się spełniło, że nie patrzę na to, co jest teraz. Zamiast się cieszyć z tego, co w moim życiu jest teraz, no to ja tak to życie przeżywam, ale cały czas idąc ku temu celowi i nie skupiam się na tym, żeby cieszyć się tym, co jest teraz. Niby tak, ale tak zauważyłam, jak tak serio przemyślałam sprawę, że nie do końca. Serio nie do końca. Że to jest, bo jest, no i przeżywam te tam miesiące, lata, no bo przeżywam, no ale to jest tylko taka przeszkoda, żeby, żeby zdobyć w końcu to marzenie, zdobyć ten cel, co jest w ogóle bez sensu. I naprawdę zaczęło mieć to przysłowie dla mnie mega, mega sens. Faktycznie ważny jest cel naszej podróży, tak? Ważne jest to, żeby spełnić marzenie, dotrzeć tam, gdzie chcemy. Ale póki tam nie jesteśmy, to fajnie jest cieszyć się drogą. I naprawdę musiałam skończyć dwadzieścia pięć lat, żeby z tymi wszystkimi przemyśleniami dojść do tego, że to przysłowie ma dla mnie sens. Ale co? Lepiej późno niż wcale i faktycznie warto cieszyć się z drogi, którą pokonujemy do jakiegoś celu, bo nie wiemy, ile nam ta droga zajmie i może droga zająć więcej niż to, ile potem ten cel osiągnięty będziemy mieli. Droga może zająć nam, nie wiem, dwadzieścia lat, a, a potem dziesięć lat będziemy żyli w sobie w tym domu na przykład, który był naszym marzeniem. Rozumiecie, o co mi chodzi. Także i warto mieć marzenia, ale warto się również w tych marzeniach cieszyć tą drogą, którą mamy do pokonania, żeby to marzenie zdobyć, żeby cieszyć się i tym, kiedy osiągniemy cel, i tym, kiedy pokonujemy drogę, żeby ten cel osiągnąć. Ale wracając do pracy i wracając do odpoczynku, tak naprawdę nigdzie nas nie uczą tego, żeby odpoczywać. W szkole uczą nas, żeby zapieprzać. Na studiach dalej uczą nas, żeby zapieprzać. I cały czas na każdym kroku jesteśmy uczeni tego, że mamy zapieprzać, żeby coś osiągnąć, zapieprzać, żeby móc odpocząć. Tak samo nawet w domach w sumie było. Najpierw lekcja, potem odpoczynek. No i to jest logiczne, to nie jest porównywalne do tego, o czym jest dzisiejszy temat, ale tak mniej więcej, wiecie, co mam na myśli. Najpierw lekcje, potem odpoczynek i przyjemności. Najpierw obiad, potem deser i tak dalej, i tak dalej. No to nie jest porównywalne, ale, ale tak mi się kojarzy. I, I w szkole jest to samo. Za każdym razem, na każdym kroku, co pamiętam szkołę, to było właśnie musicie się uczyć, musicie odrabiać pracę, milion zadań domowych, gdzie dzieci też powinny mieć czas na to, żeby chodzić na jakieś dodatkowe zajęcia, na które mają ochotę, żeby sobie pobiegać po podwórku, bo kiedy dzieci mają być dziećmi? Jak nie po szkole, a po szkole mają milion zadań, robią je do wieczora i kiedy mają potem wyjść na dwór albo cokolwiek porobić? No nie ma na to czasu. No to skąd my mamy wziąć wiedzę, że odpoczynek jest ważny, kiedy nigdzie nie jesteśmy tego uczeni? Jednocześnie zapieprzać, jednocześnie mieć osiem godzin snu, czy tam ileś dzieci chyba powinny mieć dziesięć, nie wiem, ale jakoś chyba tak.
I gdzie w tej dobie, która ma dwadzieścia cztery godziny, znaleźć na wszystko czas? Na zadania, na hobby, na spanie w wystarczającej ilości godzin, żeby potem nie być zmęczonym następnego dnia o szóstej rano, jak się wstaje do, do szkoły. I serio, jak się człowiek zastanowi, to nigdzie nie jesteśmy uczeni tego, że odpoczynek jest ważny i dopiero jak stajemy się dorośli, to zdajemy sobie sprawę, że faktycznie, albo zdajemy sobie sprawę, że faktycznie odpoczynek jest ważny, albo jesteśmy w takim wirze pracy, że sobie nie zdajemy z tego sprawy. W sumie miałam coś takiego, że tak ważne było dla mnie właśnie zarabianie pieniędzy, na to, na tamto, bo żeby właśnie polepszyć swoje życie, dobrobyt i tak dalej, kupić samochód, kupić to, kupić tamto, jakieś takie rzeczy. Nigdy nie byłam e, taka, że żeby posiadać, nie wiem, torebki, jakieś buty, jakieś drogie rzeczy, nie wiem, zegarki, biżuterię, to nie, ale bardziej właśnie zarabiać na takie rzeczy typu, żeby oszczędzić te pieniądze, żeby mieć poduszkę finansową, bo wiem po prostu, że to jest potrzebne i, i łatwiej się żyje tak, niż jakby ktoś żył od pierwszego do pierwszego, ale takie osoby też są. Ale jestem nauczona po prostu, że poduszkę finansową zawsze warto mieć, dlatego że nie wiadomo, co w życiu się wydarzy, nie wiadomo, kiedy będzie potrzebna jakaś większa ilość pieniędzy. No i po prostu ja skupiałam się na tym, żeby zarabiać pieniądze na tą poduszkę finansową, bardziej niż żeby zarabiać na jakieś takie rzeczy, które chcę sobie kupić. I zawsze tak było, ale też zauważyłam, że wkręciłam się mega w pracę i stawiałam pracę ponad jakieś rzeczy, które mogłam zrobić dla odpoczynku. I biję się teraz w pierś, bo w tamtym momencie, kiedy ja tak zapieprzałam z pracą, to mieszkałam w moim ukochanym mieście Gdynia i zamiast wylegiwać się na plaży, to albo byłam na studiach, albo byłam w pracy i ciągle jakie godziny można było wziąć w pracy, takie brałam, bo mieliśmy ogólnie elastyczny grafik i po prostu brałam wszystkie godziny, jakie były możliwe. Teraz z perspektywy czasu w życiu zarabiałabym, fakt, ale nie kosztem odpoczynku. Gdzie to było moje ulubione, znaczy nadal jest moje ulubione miasto na świecie. Na świecie może nie, bo świata nie zwiedziłam, ale w Polsce jest to moje ulubione miasto. I czuję, że to jest moje miejsce na ziemi, a ja będąc tam, zamiast być na plaży, łazić po jakichś lasach, parkach, to ja nie, ja byłam w pracy. Także biję się w pierś i bardzo żałuję. Ale co, mam jeszcze całe życie, żeby wrócić do tego miasta i nadrobić ten czas, który spędzałam na pracy i na pewno teraz wykorzystałabym to na odpoczynek faktyczny, a nie na jakieś e, dodatkowe godziny w robocie. Uwierzcie mi. Także możecie uczyć się na moich błędach i jeżeli jesteście w jakimś pięknym mieście, pięknym miejscu na świecie, to odpoczywajcie. Tyle, ile możecie. Serio. No i co? Trzeba uczyć, trzeba edukować ludzi, trzeba edukować dzieci, dorosłych, wszystkich trzeba edukować, że odpoczynek jest mega, mega ważny, bo bez odpoczynku nie jesteśmy w stanie, żeby pracować ani zarobkowo, ani w domu, żeby sprzątać.
Więc to wszystko ma powiązanie, to się wszystko kołem toczy, a tak jak mówię, bardzo wielu osobom wydaje się, że są supermenami i, i co to nie oni i ile to oni nie potrafią wytrzymać bez, bez snu albo śpiąc po dwie trzy godziny, bo, bo jest taki nawał pracy. No i są ludzie, którzy są postawieni przed takim faktem dokonanym, że są zmuszeni do tego, żeby tak pracować, bo od tego zależy ogólnie ich życie, to czy się utrzymają w ogóle na jakimkolwiek poziomie. Ale też niektórzy robią to z własnej woli, że pracują taką ilość godzin, która jest zatrważająca w oczach innych. I wydaje mi się w ogóle też, że jest coś takiego, że można się tym flexować, że się pracuje dużą ilość godzin, że to jest flex. Że ludzie mówią, no ja dzisiaj czternaście godzin w pracy. I faktycznie coś takiego jest, jak ja pracowałam w restauracji i mówiłam, że no dzisiaj rekord czternaście chyba i pół godziny w robocie byłam. I to, to był taki trochę flex, ale jak to wyszło, że coś takiego jest powodem do chwalenia się i inni ludzie mają wtedy takie wow. Bo faktycznie no jest to wow, no bo się wytrzymało tyle na nogach. Mówię, ja wtedy pracowałam w gastronomii, ale to nie jest zdrowe. Nie jest. I mówię, na, na taką, na taki krótki czas, kiedy chcemy sobie dorobić w wakacje, jesteśmy młodzi, między na przykład końcem liceum a początkiem studiów chcemy sobie dorobić, no to nie wiem, wyjechanie gdzieś za granicę, pracowanie dwanaście godzin, to jest chwilowe. Ale kiedy ktoś tak robi przez kilka lat, no way. Też nie wiem, skąd się wzięło to, że jesteśmy nauczeni, że na odpoczynek trzeba sobie zasłużyć. Że musimy naprawdę być tacy zmęczeni mega, przeczytać, nie wiem, trzy książki, nauczyć się dziesięciu języków, studiować, pracować przez dwanaście godzin i to wszystko zrobić o- oczywiście w jedną dobę, tak? dwadzieścia cztery godziny na to mamy. I wtedy na koniec dnia możemy iść spokojnie spać. I ten sen to jest tylko ten odpoczynek oczywiście, nie? Albo że możemy sobie, nie wiem, obejrzeć jeden półgodzinny odcinek serialu, bo, bo tyle zrobiliśmy w ciągu dnia. Co jest chore, bo odpoczynek powinien mieć jakiś inny stosunek, a nie, że tam, nie wiem, taka skala, że dziewięćdziesiąt procent to jest praca, a dziesięć procent to jest odpoczynek. Tak się nie da funkcjonować. I naprawdę ludzie powinni zrozumieć, że odpoczynek jest równie ważny jak praca. Wiadomo, praca daje nam utrzymanie, daje nam jedzenie, daje nam rozrywki, które chcemy, ale właśnie odpoczynek to jest czas na te rozrywki, czyli czas, kiedy możemy wydać te pieniądze, które sobie zarobimy w tej pracy, na którą poświęcamy tyle czasu, tak? No powinniśmy skupiać się na tym, żeby odpoczywać w miarę możliwości, które daje nam po prostu życie i nasza praca. W miarę możliwości oczywiście, bo tak jak mówię, no ani, ani nie można od, przez odpoczynek zaniedbać pracy, ani przez pracę odpoczynku, musi być tutaj jakiś balans, ale no dużo, dużo osób ma raczej y, zaburzoną tą skalę, ten, ten stosunek pracy do, do tego czasu poświęcanego na odpoczynek. I no jest to smutne, bo mówię, żyjemy w takim społeczeństwie, gdzie jest mocny nacisk na to, żeby zapieprzać, a mały nacisk albo w sumie znikomy, albo żaden na to, żeby poświęcać czas na odpoczynek, a ludzie też się tak Między sobą jakoś biją o to, kto więcej zrobił, kto więcej czasu spędził w pracy, kto więcej posprzątał, kto bardziej się zajął dzieckiem, kto był tu, kto był tam, kto załatwił sprawy. I tak się między sobą przepychają jakoś, jakby to było nie wiadomo co. I też zauważyłam, że ludzie się wstydzą tego, kiedy odpoczywają, że głupio im jest powiedzieć komuś, że ktoś zapyta, co dzisiaj robiliście i wy mówicie, no w sumie nic, albo czytałem książkę. I ktoś, wiecie, patrzy na was tym wzrokiem, że mhm, cały dzień i tylko przeczytałeś książkę, tak? No wy powinniście mieć flex, że macie możliwość w życiu poświęcić cały dzień na czytanie książki. Cały dzień na czytanie książki, a nie kulić się i, i mówić, o, bo coś, i się tłumaczyć. Tłumaczenia. To jest znowu ten, ten przykład z, z któregoś z poprzednich odcinków, że ciągle się tłumaczymy. Dlaczego odpoczywamy, a dlaczego nic dzisiaj nie zrobiliśmy, a dlaczego wykonywaliśmy tylko tak mało czynności. I to się wszystko toczy, a nie powinno być flexem to, ile pracujemy. Faktycznie, no fajnie, że jesteśmy w stanie zrobić wiele rzeczy i być produktywni, ale z drugiej strony, czy to jest flex? Raczej to ludzi skłania do tego, żeby właśnie zapieprzać i robić jeszcze więcej i jeszcze więcej. I to się, koło się tutaj zamyka. Każdy powinien pracować tyle, na ile czuje, tyle, na ile może sobie pozwolić, tyle, na ile chce. I to jest indywidualna sprawa, a nie żeby były jakieś przepychanki, jakieś zawody w tym, kto ile pracuje, kto ile zapieprza i jak mało ktoś odpoczywa, bo to też jest flex właśnie, że jak, jak dużo ktoś pracuje, a jak mało odpoczywa w stosunku do tego. Co jest w ogóle bez sensu, ale przepychają się tak nawet nie, że dzieci, ale dorośli ludzie, nie? Także coś tu jest grubo nie tak. I wiadomo, ja też od razu nie wiedziałam, że odpoczynek jest ważny i że teraz się tutaj tak mądrzy. To też musiało minąć parę lat, żebym ja sobie zdała sprawę z tego, jak odpoczynek jest ważny. No, że nie zawsze warto stawiać, a fakt w sumie nigdy nie warto stawiać pracy ponad nasze dobra, ponad odpoczynek, ponad nasze zdrowie, ponad rodzinę, ponad nic. Praca jest tylko po to, żebyśmy my byli w stanie, no tylko i aż po to, żebyśmy byli w stanie się utrzymać, ale nie jest ważniejsza niż ktokolwiek w naszym życiu, z naszych bliskich, ani czy zdrowie psychiczne, czy zdrowie fizyczne. I w moim przypadku akurat było tak, że stawiałam pracę ponad swój odpoczynek i po prostu no dużo rzeczy mnie ominęło związanych z morzem, bo mogłam być na plaży, tak jak już mówiłam, w Gdyni i mnie to ominęło, więc miło spędzony czas mnie ominął. Nie stawiałam nigdy pracę ponad rodzinę, więc o tyle dobrze. Ale teraz zdałam sobie sprawę, że nie mogę też stawiać pracy ponad swój odpoczynek. I no mówię, też musiało minąć parę lat, żebym sobie zdała z tego sprawę. I lepiej późno niż wcale. Niektórzy mogą to odkryć jeszcze później, ale lepiej odkryć to kiedykolwiek, niż nie odkryć tego do końca swojego życia, prawda? Bo pracując za dużo krzywdzimy i siebie, i krzywdzimy swoich bliskich, którzy chcą spędzać z nami czas, a my jesteśmy tak skupieni na pracy, że albo nie zdajemy sobie z tego sprawy, albo po prostu jest to dla nas mało istotne. Także może przemyślcie swoje życia, zastanówcie się nad tym, jaki jest czas odpoczynku wasz w stosunku do czasu, jaki poświęcacie na pracę, czy zarobkową, czy niezarobkową. I, i przemyślcie to sobie.
Czy faktycznie pracowanie nadgodziny, czy to jest warte tego poświęcenia, czy, czy faktycznie musicie mieć kolejną torebkę, kolejne buty, kolejny, nie wiem, krawat, cokolwiek, kolejną grę na Xboxa, cokolwiek. Czy to jest warte tego, że na przykład nie odpoczywacie? Chyba że jesteście w stanie i pracować, i odpoczywać tyle, ile potrzebujecie, no to też jest inna sprawa. Ale mówię, warto sobie to przemyśleć, bo w tym biegu, który jest spowodowany czasami, w jakich żyjemy, w społeczeństwie, w jakim żyjemy, to w tym biegu czasami nie mamy czasu, żeby się zatrzymać, żeby się zastanowić nad tym, co tak naprawdę jest ważne, co tak naprawdę jest potrzebne, ile faktycznie jest tego odpoczynku w naszym życiu, że faktycznie jest go za mało. Nie zauważamy tego, bo robimy rzeczy automatycznie. Idziemy do pracy, wracamy, nie wiem, gotujemy obiad, idziemy na siłownię, coś tam posprzątamy, pokręcimy się, posprzątamy i idziemy spać, nie? I następnego dnia wstajemy i tak w kółko. I czy, czy my sobie zdajemy sprawę, czy my to jakoś roztrząsamy, nad czym spędziliśmy tyle czasu? Raczej wydaje mi się, że nie, bo jest taki bieg, taki pęd w tych czasach, że ludzie nie mają czasu o tym myśleć. A warto się czasem zatrzymać i zastanowić nad tym, czy warto to życie prowadzić tak, jak prowadzimy, na pełnych obrotach, na trzystu procentach. I z tym Was zostawiam, moi drodzy. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście i mam nadzieję, że do usłyszenia. Pa!